Hej, siemano ludzie, z tej strony Sebastian FIFA, witam was serdecznie na moim kanale. Proszę Państwa, czas na drugą kolejkę FIFA World Cup Qatar 2022, Polska kontra Arabia Saudyjska. Jak się Wam oczywiście odcinek spodoba, to łapka w górę, subskrybujcie mój kanał i komentujcie. Ten mecz odbędzie się 26 listopada 2022 roku o godzinie 14 czasu polskiego na stadionie Education City Stadium w mieście Ar Rayyan. Dobrze. No, powiem wam tak szczerze, no ten mecz no będzie łatwy, ale oczywiście no nie lekceważmy przeciwników, no bo oczywiście się pogorszy. Wiadomo, jak to jest. Ale miejmy nadzieję, że Polska wygra to spotkanie z Arabią i będziemy mieli te 3 punkty w drugiej kolejce. Dobrze, to ten mecz teraz oczywiście będzie komentować Tomasz Smokowski, Jacek Laskowski. Widzimy się w przerwie tego spotkania. Miłego oglądania.
Tak, to już ten dzień. Początek mundialowych emocji. Lada chwila zacznie się pierwszy mecz w tej fazie Mistrzostw Świata. Zostańcie z nami. Wkrótce to spotkanie na Al Bayt Stadium. Witamy Państwa na Al Bayt Stadium, na którym kibice nie mogą już doczekać się spotkania. A przy mikrofonach czekają już Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Można powiedzieć, Mistrzostwa Świata czas zacząć. Zapraszamy na pierwszą kolejkę zmagań grupowych. Reprezentacja Polski zagra przeciw Arabii Saudyjskiej.
Drodzy Państwo, z niecierpliwością czekamy na to spotkanie, które powinno nam przynieść dużo emocji i sporo dobrego futbolu. Dla nas również będzie to wyjątkowy moment, bo tylko z takich momentów składają się Mistrzostwa Świata.
A oto skład reprezentacji Polski. Zespół zagrał ustawieniem 1-4-5-1, ale w ofensywnym wariancie.
Tak jest, popularna taktyka we współczesnej piłce i trzeba pamiętać, że nie jest to typowe granie na jednego wysoko ustawionego napastnika, który musi sam walczyć z całą obroną rywali. Na pewno dostanie on solidne wsparcie z pomocy, gdy już piłka znajdzie się na połowie przeciwnika.
Przed nami skład drugiego z zespołów. Oni również grają ofensywną wersją ustawienia 1-4-5-1.
Zatem będziemy mieli tłok w środku pola. Także tu w miarę rozwoju akcji linie środkowe będą ulegały modyfikacjom, a pomoc będzie wsparciem dla osamotnionej dziewiątki aż do płynnego przejścia w formalne 1-4-3-3.
Grzegorz Krychowiak. Oddali piłkę rywalom. Wszyscy chyba zastanawiają się, z jakiej strony pokaże się dziś Lewandowski. Czy swoją grą poprowadzi drużynę do zwycięstwa?
Jeśli chodzi o czytanie gry i umiejętność włączania się do akcji, to talent czystej wody. Potrafi znaleźć się między liniami przeciwnika, poszukać sobie wolnego miejsca, odebrać piłkę i zagrać tak, że od razu robi się groźnie pod bramką rywala. Spodziewam się dziś wielu takich prób.
Bramka coraz bliżej, coś tu się szykuje. Doskonale w destrukcji, a było naprawdę groźnie. Zieliński może wybierać, komu poda. Z piłką Robert Lewandowski. A może im dać prowadzenie. Dobrze teraz broni, brawo. Głęboko w pole karne zagrywa. Narobił zamieszania tym wybiciem. Ach, teraz wydawało się, że ta piłka wyląduje w bramce.
Alamri. Twardo, ale skutecznie. Odebranie piłki. Piotr Zieliński. I mają to! Dominowali, wreszcie się doczekali. Otwierają strzelanie w tym meczu.
Nikogo to chyba nie dziwi, nie pozostawiali rywalom wiele do powiedzenia. Możemy spojrzeć ponownie. Obrona dwoiła się i troiła, ale jak ktoś taki uprze się strzelić gola, to to zrobi. I już, brawo.
Prowadzą zatem 1-0. Są coraz bliżej przeciwległej bramki. Tu może być groźnie. Jest silny, umie chronić piłkę ciałem, nie odda jej łatwo. Faul, ale w niezbyt bezpiecznym miejscu. Będzie okazja dla rywali. W ostatniej chwili to wybicie z linii bramkowej. Szansa na wyrównanie. Nie wierzę własnym oczom, nie ma gola.
Jaka jest szansa obrony strzału z tak bliska, niemal zerowa, a jednak widzieliśmy to przed chwilą.
Popatrzmy, jest szansa na kontrę. Zieliński ma trochę miejsca na boku. Lewandowski ma teraz piłkę. Szansa Lewandowskiego. Proszę Państwa, piłka znowu w siatce. Polacy z kolejnym trafieniem.
Czy to nie coś, co kibice lubią najbardziej? Piękna akcja indywidualna, świetna technika i wykończenie na najwyższym poziomie. Gol warty wielu powtórek.
2-0. Gramy dalej. Sędzia widzi ten faul, ale jest korzyść. Gramy. Świetnie teraz w obronie. Wyczekali rywala. Znów są przy piłce.
Zieliński przyjmuje piłkę. I Lewandowski! Tak, Polska! Biało-czerwoni trafiają do siatki! Naprawdę nie wiem, jak opisać, co się teraz dzieje w polskim sektorze!
Co za radość, co za moment! Cały stadion wstrzymał oddech, ale bramkarz nie miał najmniejszych szans z tej odległości. Trafia do siatki z łatwością, jak na treningu.
To koniec pierwszej odsłony meczu na stadionie Al Bayt. Grą taką jak dzisiaj Lewandowski udowadnia, że należy mu się miejsce wśród najlepszych napastników świata. Jest naprawdę nie do zatrzymania.
Dzisiaj przekracza wszelkie oczekiwania. Znakomicie się czuje na murawie, więc te strzelone bramki to może jeszcze nie koniec.
Pierwsze spotkanie grupowe.
Proszę Państwa, do przerwy mamy 3-0. Jeden gol, drugi gol, trzeci leci na tablicy 3-0 się świeci. Dla Polski. Zobaczymy, jak będzie w tej drugiej połowie części spotkania. Zrobimy sobie zmiany. Wejdzie sobie. Zrobimy sobie tak. Wejdzie Świderski, Żurkowski za Krychowiaka. No dobrze. Zobaczymy, jak druga połowa nam się rozwinie. No i miejmy nadzieję, że w Katarze na żywo taki wynik może będzie do przerwy z Arabią. Sami się przekonamy za niedługo. Widzimy się po meczu.
Piłka w grze. Zaczęli drugą połowę. Walka o pierwsze punkty w fazie grupowej trwa. Wjeżdża jak w masło. Co zrobi w tej sytuacji? Bardzo dobra interwencja, ale to jeszcze nie koniec. No i mamy rożnego po odbiciu piłki. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Pewna interwencja. Już po zagrożeniu. I piłka dla drugiej drużyny.
Lewandowski. Lewandowski teraz ma wsparcie. Precyzyjna centra, będzie gorąco. Jak to nie wpadło? Bramkarz naprawdę pokazał klasę.
Pierwszorzędna główka i aż dziw, że piłka nie zatrzepotała w siatce.
Daleka piłka z rogu. Wybija, ale niedobrze. Przeciwnicy nadal mogą coś z tego zrobić. Uwaga, ładne prostopadłe dogranie. No powiedzmy szczerze, dało się to lepiej rozegrać. A teraz kontratak. Jak to rozegrają? Dobre teraz podanie. Zapowiada się groźna sytuacja. Lewandowski. Lewandowski, będzie groźnie. Gol! A to oznacza, że jesteśmy świadkami hat-tricka, szanowni państwo.
Kapitalna dyspozycja i skuteczność zawodnika, a przecież mecz jeszcze trwa. I jest powtórka. Kolejny raz umieszcza piłkę w siatce. Robi to dziś z ogromną łatwością. W pełni zasłużony hat-trick, którym udowadnia swoją wyśmienitą dyspozycję strzelecką. Aż miło patrzeć.
Mamy już zatem 4-0.
Poland, number 9, Robert Lewandowski.
Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Czy poda piłkę do jednego z kolegów? Teraz naprawdę świetna piłka. Tak, gol! Ale niestety to już chyba za późno. Przegrywają wysoko. Trzeba było wziąć się do roboty o wiele wcześniej.
Dogranie najwyższej klasy tej piłki po prostu nie wypadało zmarnować. Bramkarz mógł się tutaj zachować lepiej. Piłka wpadła przy krótkim słupku.
Obecny wynik 4-1. 10 minut do końca tego meczu. Mamy przechwyt.
Jan Bednarek. Piotr Zieliński ma niewiele miejsca teraz. Ale może teraz będzie szansa. Akcja jeszcze się toczy. Była wrzutka, ale piłka i tak padła łupem dobrze ustawionych obrońców. Dobrze odczytali zamiar rywali. Mogą znów budować teraz akcję. Wiemy już, że ten mecz potrwa dodatkowe 2 minuty. Teraz usiłuje sobie znaleźć miejsce, by strzelać. Sędzia wskazuje na narożną chorągiewkę. Dwóch rezerwowych wkracza do akcji. Ważny moment spotkania. Głęboko w pole karne zagrywa. I proszę, czyli już sędzia gwiżdże ostatni raz, proszę Państwa. Formalnie przypieczętowując zwycięstwo drużyny gospodarzy.
Wspaniały występ i prawdziwy pokaz siły. Cały zespół doskonale wiedział, co ma robić na boisku, a każdy trybik świetnie wykonywał swoje zadania.
Twardo, ale skutecznie.
Proszę Państwa, koniec meczu. Polacy wygrywają w drugiej kolejce tego spotkania 4-1. No i zobaczymy, jak będzie na żywo w Katarze, czy może taki wynik będzie. Sam jestem ciekaw. Oby wpadało jak najwięcej bramek, ale uwaga, ważniejsze, 3 punkty, no żeby wyjść z grupy. Napiszcie w komentarzu, w jaki wynik obstawiacie. Polska, Arabia Saudyjska, sam jestem ciekawy, oczywiście Was nie zmuszam. No dobrze, to było na tyle w tym odcinku i ja Wam zapraszam na moje kolejne odcinki. Trzymajcie się i do zobaczenia i cześć!